Na początek kliknij subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek. To do oglądania, widzu. Czas na triki domina, które wymyśliłem. Mogą Wam się przydać do Waszych budowli. Numer 1. Prawie wyszło. Jak widzieć, że wyszło. To jest ta, która była w pierwszym odcinku. Poprawiłem i wyszła. Numer 3. Wyszła. Numer 4. Nie wyszła. Numer 5. Wyszła. Jeśli Wam się podobał film, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. To na razie.